Cześć, z tej strony Maniek. Dzisiaj sobie zagramy Fallouta jeden. Gra, która została wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym bodajże roku. No i zawładnęła sercami wielu, wielu ludzi. Tak sobie zastanawiam, od którego miejsca sobie zaczniemy, bo, bo nie mam bladej pewności, ale sobie zaczniemy od środka. Nie od początku nie będziemy tam walczyć ze szczurami i tak dalej, bo to sensu żadnego nie ma. Jesteś, jesteśmy w tej chwili przed Złotą Bramą, nie, zło, Złomową Bramą. Złota Brama to w Gdańsku. Jeszcze przed apokalipsą. Tymczasem tutaj, no w końcu dotarliśmy do jakiejś takiej ogarniętej mniej więcej miejscówki. No i mam trochę rzeczy tutaj w ekwipunku, które chciałbym sprzedać, a słyszałem, że właśnie w tym mieście można trochę pohandlować, a więc pogadajmy może z człowiekiem, który jest tutaj strażnikiem. Witaj złoto, Złomowie, co mogę dla ciebie zrobić? Co to jest za miejsce? Czasem handlujemy z tymi nadętymi skurwielami z hubu. No, jeżeli handlujecie ze skurwielami z hubu, to również i może, możecie ze mną pohandlować. Czemu i nie? Okej. Myślę, że tyle chciałem wiedzieć. Na początek. Moim towarzyszem jest Ian, którego poznałem już trochę wcześniej na ciernistych piaskach? Coś takiego. Okej, mamy tutaj kolejnego gościa. Zapytałem, co tutaj jest do roboty. Można pohandlować, jest też kasyno, gdy mi się nudziło. Okej, spoko. Zajrzymy sobie tutaj. Jestem bez broni, jak widzicie. To dlatego, że no lepiej tutaj nie, nie denerwować ludzi. Okej. Nie będę ich tutaj kradł, bo, bo za bardzo no nie chcę mieć problemów, więc sobie na razie to odpuszczę. Chociaż czekajcie, pogadam sobie z tym gościem. Aha. Oto złomowo mija miejsce do życia, póki nas nie wkurzasz. No, nie, zam nie zamierzam w żadnym wypadku was wkurzać, moi mili przyjaciele. E, tutaj widzę, że jest jail, a więc więzienie. No ale może w tym więzieniu, za tym więzieniem coś się kryje, także... No eksplorujemy, jak to w Falloutie.
Kim jesteś? Jestem Andrew. Moim zadaniem jest pilnowanie więzienia. No to też się domyśliłem. Czym się zajmujesz? <laughs> Pilnuję więzienia. Doglądam, by łajdacy nie wychodzili na zewnątrz i nie dostawali się do środka. Okej. Po co powstrzymywać właśnie? Też może coś zostawić, żeby pomóc więźniowi uciec. No, widzicie, z doświadczonym człowiekiem e, też warto pogadać. On zna się na rzeczy na pewno. No okej, idziemy dalej, do dalszej części tego miasta, bo zakładam, że to nie jest absolutnie koniec. A, tutaj jeszcze mieliśmy szpital. No ale na razie sobie z tym szpitalem... E, szpital odpuścimy może. Póki nic się ze mną złego nie dzieje. Albo dobra, idziemy do szpitala. <laughs> Zobaczymy, może mają jakieś... Może on jest opuszczony tak naprawdę. Chociaż, kurczę, nie wydaje mi się, bo... E, tutaj wszystko jest obstawione, już widzę, że tu są jacyś goście. No ale chętnie z nimi pogadam. Na tematy wszelakie, może mi jakaś porada lekarska czy coś w tym stylu. Z tymi nie wiem, czy mam o co gadać. Jak leci dobrze, a tobie? Kuguar jest zawsze w świetnej kondycji. Okej, dobra. Tutaj mamy doktora Kostuchę, no świetnie. Yy, potrzebuję pomocy medycznej. Nie, potrzebna mi pomoc. Jesteś w doskonałym zdrowiu, należy się <laughs> dziesięć kapsli. Okej. Chyba wdepnąłem w lekkie gówno, to znaczy... Chyba będę musiał zapłacić te dziesięć kapsli. Yy, Okej. Nie chcę na razie zadzierać z nikim. Przynajmniej, <laughs> przynajmniej na razie. No dziesięć kapsli jestem do tyłu, kurde. W sumie dowiedziałem się tyle, ile wiem. Mam czterdzieści procent, czterdzieści pięć punktów wytrzymałości i tak naprawdę no nie jest mi potrzebna żadna pomoc. Ale mi kurczę o inną pomoc chodziło. Ale z drugiej strony, no skoro poszedłem do szpitala, no to możemy tylko i wyłącznie mówić o pomocy medycznej. Jednak to jest inteligentna gra. Okej, idźmy dalej. No dobra, tutaj już mamy w miarę ogarniętą miejscówkę. Tutaj jest jakiś hotel. Ale póki co może zajrzymy sobie... Zobaczmy, co jest tutaj. Później pójdziemy do General Store, czyli do tego miejsca handlu. Wejdźmy sobie. O, tu jest jakiś dziwny gościu. Aha. Okej, ale czekaj, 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 czekaj. Może coś będzie miał tutaj w szafkach.
Co tutaj mamy? To nie, wiado- nie wiadomo co. A. Aj, zawsze miałem problem z tym przeciąganiem tutaj czasem. Czasem problematyczny jest w tym, w tym zakresie Fallout, no ale sobie weźmiemy ten plakat, czy nie wiem co to jest, może uda się to opchnąć w, w tym hipermarkecie. <laughs> Dobra, idziemy do środka. Może spotkamy kogoś ciekawego. Na razie jest dwóch typów przed tym, no ale spoko. Uważaj na Gizma i jego kompanów. Lubię mojego szefa. No okej, będziemy uważać. Dobra, jest tu jakiś cwaniak. <laughs> Eee, to sklep branżowy Kiliana. Kilian to dobry człowiek, mają tu mnóstwo towaru. Zobaczmy. To jakieś rzeczy. Eee, na razie nie będę może tego zabierał, bo tu jest jakiś strażnik i jeszcze potraktuję to jako kradzież.
Can I help you?
Uuu, mamy tutaj jakiegoś ważnego gościa, bo mamy tutaj naprawdę no, jedno z takich lepszych okien dialogowych, gdzie widać twarz osoby, z którą rozmawiamy. To jest charakterystyczne dla Fallouta jeden i dwa. Okej, kim jesteś?
The name's Killian, Killian Darkwater.
Nazywam się Kilian. To jest właśnie jedna z tych dwóch ważnych tutaj postaci w tym miasteczku, z tego co kojarzę.
I'm the mayor of this fine town. And who might you be?
Jedna to jest ta zła, jedna to jest ta dobra, w, oczywiście w teorii. No okej. Hmm, jesteś burmistrzem i kurwa handlujesz? <laughs> Jestem Mario.
Well, Junktown's not much, but it's home.
Może powiedziałbyś mi coś. Złomowo nie jest nadzwyczajne.
Mostly we trade with people or let 'em forget their troubles for a bit.
Mhm.
Of course, we have our share of problems.
Okej, czyli generalnie wszystko jest ok, dopóki nie wyciągasz broni i, i nie robisz jakichś niepotrzebnych problemów.
From outside, we've had the occasional to-do with the cons, but they've been pretty quiet lately.
Mm. No ale też złomowo ma swój problem.
Inside, trouble's been from the skulls.
Okej, mają do czynienia z cza czanami.
And I hear some strange things happening down by the hub, but they haven't affected us yet.
A jeszcze są czachy.
Knock on my mother-in-law's head. You bet. May not be as big as some in the hub, but people usually find what they're looking
Mhm, czyli burmistrz jest jednocześnie właścicielem tego przybytku. Super. Może jeszcze pogadajmy.
for. Well, howdy. What can I do for you today?
Yy.
Oh, we got tons to do. The scum pit's on the east side by the entrance.
Okej, mamy tutaj trochę do roboty.
Great drinking place.
Na Szumowie jest po północnej stronie, świetna knajpa.
And if you're hurting, Doc Morbid's your man.
O kasynie już słyszałem w sumie.
Well, if we're too fast for you, just pass on by, pal. It is pal, ain't it?
<laughs> Okej.
By a damn sight.
No dobra, wszystko fajnie. Okej, wchodzi jakiś czarny. What the fuck? <laughs> Haha, dobra. E, mamy niezłą akcję. Kto to jest? Kenji jakiś. Kurwa, pomożemy. Pomożemy Kilianowi. Zobaczymy, na, jak na to zareaguje. Mm. Weźmy sobie od razu Givera do ręki. <clears throat> Nie, niezły, niezły moment zaskoczenia. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się tego. No i lecimy z, mm, z koksem. Czekajcie, bo ja to wziąłem do drugiej ręki. Tutaj oczywiście mamy zmianę. Na szybko. Okej. Kenji. Kenji jest na strzała. No i Jan się tutaj przyłączył, świetnie. Myślę, że tutaj rozwalimy gościa przy okazji. No i Jan dostał niestety. <laughs> No i teraz problem, nie? Żeby nie trafić nikogo więcej, aniżeli Kenjiego. Okej, trafiłem tego naszego nieprzyjaciela. Jeszcze raz. Po sześć punktów wytrzymałości stracił. No i elegancko. No i na tym możemy zakończyć. Kurde, żadnej nagrody nie dostaniemy, a nic. Przynajmniej sobie zobaczymy, co on tutaj najlepszego ma. Ten Kenji cały. No i przy okazji pohandlujemy. Eee, tylko taką spluwę miał. Chociaż albo tylko, albo aż, bo, bo to może być całkiem, całkiem przydatne. No okej. To był Fallout. To była, powiedzmy, część tej rozgrywki. Jeżeli będziecie chcieli więcej, to jak najbardziej jestem na to otwarty, bo jak widzicie, przygód jest co niemiara. No i w, wiecie co? A jeszcze nie kończmy, bo wpadłem na zajebisty pomysł, że wykończymy wszystkich. Tak właśnie zadecydowałem. O kurwa. Nie wiem, czy to akurat najmądrzejsze, co w tej chwili zrobiłem, ale poczułem, poczułem szansę. <laughs> No i ta szansa za chwilę może, może się bardzo źle skończyć. No ale tutaj mam dwa strzały. Okej, jeden padł, więc jesteśmy naprawdę do przodu. No widzicie, tutaj na spontanie można coś, coś fajnego wymyślić. Kurwa, z tak blisko nie trafił.
Dziewięć. Ten się nieźle trzyma. Strażnik Złomowa. No jeszcze ten Kilian do mnie strzelił. No powiem wam, że świetnie sobie radzimy z Janem, bo na tą chwilę no wygląda na to, że za chwilę będziemy mieli ten sklepik dla siebie i tutaj mamy dużo, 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 dużo stafu, którym będziemy mogli się tutaj uraczyć. A być może będzie ta część, e, znajdziemy tutaj tą część e, do uzdatniania wody, którą przecież szukam od samego początku rozgrywki. Oczywiście wiedzą o tym przede wszystkim ci, którzy... Ojej, trafiłem w Jana. Kurwa, znowu. Kiepsko trochę. Nie, tak, tak, tylko nie trafię. No dobra, przynajmniej już nie trafiłem w Jana, a to jest dla mnie no ważne, żeby jednak nie uszkodzić mojego mojego towarzysza broni. O, jeszcze tutaj wychodzi jakiś gnój. No ale za chwilę go załatwimy, mam nadzieję. Co, co tu się stało? Okej, nie trafiłem. No niemożliwe, jeszcze Kijan się podnosi. No dobra, trzeba tego gościa jak najszybciej załatwić, bo szkoda, szkoda naprawdę Jana. Podejdziemy trochę bliżej, żeby zwiększyć szansę trafienia naszego przeciwnika. siedemdziesiąt cztery procent to już jest całkiem dużo. Jak na, jak no, na to, co się uczyłem na rachunku prawdopodobieństwa. No i słuchajcie, mamy tutaj wesołą i niewesołą sytuację, bo teraz mamy cały staw, tutaj cały sklep. Zobaczmy, co tutaj mamy. No mamy tutaj zajeb... <laughs> mamy tutaj same zajebiste rzeczy. No dobra. Jeżeli chcecie wiedzieć, co się stanie dalej, to dawajcie znać w komentarzach, w łapkach w górę. No i zobaczymy, co się da z tym zrobić. To znaczy, na pewno wykorzysta się w jakiś sposób. No i na pewno będziemy eksplorować dalej e, złomowo. No i pójdziemy pewnie dalej w świat, żeby Żeby wykonać naszą misję. No cóż, to by było na razie na tyle. To byłem ja, Maniek, i to był Fallout. Sama kwintesencja. Uff, e, jestem pod wrażeniem tego, co się przed chwilą stało. Dziękuję wam bardzo za uwagę. To byłem ja, Maniek. Cześć.